Wakacje spędzone w mieście wcale nie muszą być nudne. Dlatego Muzeum Dulag 121 zaprasza wszystkich mieszkańców Pruszkowa i okolic do udziału w quizach i konkursach, które przygotowaliśmy na lato. Na zwycięzców czekają nagrody w postaci książek i albumów.
Nasze wakacje trochę historii, trochę kultury składają się z trzech odrębnych akcji.
Po pierwsze, weź udział w konkursie wiedzy o miejscach i wydarzeniach związanych z historią Pruszkowa. Zaczynając od 29 czerwca, w każdy poniedziałek i środę, na profilu facebookowym będą pojawiać się formularze z pytaniami. Zwycięzców będziemy ogłaszać co 2 tygodnie.
Po drugie, nakręć krótką etiudę filmową. Tematy etiud związane są nie tylko z historią Pruszkowa, ale również interesują nas Wasze osobiste wspomnienia, relacje z rodziną, przyjaciółmi, dziadkami. Chcielibyśmy najlepsze filmy zaprezentować podczas specjalnego pokazu we wrześniu.
Po trzecie, weź udział w challenge'u, który polega na stworzeniu graffiti metodą stencil o tematyce pruszkowskiej na koszulkę bądź torbę zakupową. Zrób zdjęcie, oznacz tagiem i nominuj znajomych. Aby wziąć udział w konkursie, wyślij fotografię na nasz adres e-mail.
Wszelkie informacje dotyczące zasad konkursów, tematyki etiud filmowych i filmiki instruktażowe znajdziecie na naszym profilu facebookowym oraz na stronie internetowej dulag121.pl. Serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy!